No hej, ja jestem THETRAQ i witam was w kolejnym odcinku z Saints Row'a. Jest ze mną, jest ze mną, jest ze mną.
Pixel.
Dobrze, że już się nie przedstawiłeś <laughs> po imieniu i nazwisku. Tak, ale nieważne, więc włączymy sobie jakąś misję i dalej
No.
następnego dnia uratuj Johnny'ego Gata. No fuck, ty gnoju! Po co? Jakim cudem ja wysiadłem z tego samochodu, no?
Sam się podpaliłem.
A.
Ta moc jest głupia. O, jaki fajny samochód. Chciałem jego wziąć, wybacz.
No ja chciałem wziąć go. Fuck. Dobra, idę tam normalnie na piechotę, będę szybciej.
Ej, czemu ja nie mam tej misji?
To sobie wejdź tam. Musisz iść do...
Mission?
Tak.
Następnego dnia, dobra.
To ja wchodzę do symulacji i zobaczymy.
Zimna wódka, wódka zimna, zimna, trzeba ją osłodzić. Znaczy... Wow! What is going on?
Wracamy na statek. Dlaczego nie mogę tędy przejść? A.
Lol, jestem na statku, ona mi mówi wracaj na statek.
Potwierdzenie rozpoczęcia misji.
Pamiętasz, my mieliśmy chyba wrócić na statek, żeby odblokować jakieś gówno.
Mhm. O, jest twój ulubiony murzyn.
Czemu mnie nie mamy? Oh yeah.
Feels weird not being in a shitty sports bar.
Chujowym barem sportowym.
Name your ship the Broken Shillelagh.
Not funny.
Złamana laga.
Kinsey, relax.
Knaga.
Look, if you're worried about me going brain dead, I figure it's part of the deal.
I have to say something.
What are you telling me?
Thanks, Matt.
Kinsey?
Kinsey.
It's not you she's worried about, it's everyone else.
Oh, this is gonna get real exciting.
It doesn't matter.
I have a feeling we're about to disagree.
Saving Gat is a terrible idea.
Lol, jakie libacje.
You're out of line!
Boss don't answer to you, honey.
<laughs>
Bitch, you lucky we're standing Keep David or
<laughs>
Stop it! He's right, okay? It's a terrible idea. In order to save Johnny, we have to tap directly from our ship into his mind, and that means Zinyak's going to know exactly where we are. You're asking Matt and I to take a
Ziemniak.
Ziemniak.
target on humanity's last chance so that you can go
Ziemniak.
Ziemniak.
rescue someone we've never even met. And what's even stupider is that we're going along with it.
Nic.
That guy you just beat the shit out of is risking everything to save your friend. And you want to know why? Because we can't save ours anymore. Oleg is dead. Viola is dead.
Olek nie żyje?
Earth is dead.
<laughs> Molek.
So how about you stop fucking Thank you for giving us the hope you'll
<laughs> Dlaczego?
Niech się zapomniałem mu powiedzieć, że nie jest gruby.
never
Olgowi?
I'm sorry.
No.
Yeah, well, you could have killed me back in Steelport, but you let me go. I can forgive a few punches.
<laughs>
Okay then. Get in the chair.
Hey, boss, what you Think Gat's mind is like?
No idea. But if I had to bet, I'd say either a shooting gallery or a freckle bitches.
<laughs> Biegowatej dziwki. Zimna wódka, zimna... Znaczy, gorzka.
Johnny Black's the oldest friend I have, and the proudest motherfucker I know. I warned him once when I couldn't flee taking him out.
No przecież on umarł.
Now that I know he's alive,
Nie.
No żartuję.
bring him back.
Zobacz, jaki burżuj sobie wyjął maczetę z brzuszka.
Gorzka wódka, gorzka.
O nie.
O, Saints Row 1.
No oczywiście.
To była jedynka.
Na serio? <laughs> Ale o co chodzi?
Johnny, help! Zajebiste.
My nic nie możemy robić, nie? Okej.
Lola, ty w tych kozakach!
<laughs>
Podoba mi się. O kurwa.
A czym się bić tu? A dobra, normalnie.
Nie, to chyba nie było, nie, to na pewno nie jest jedynka, ale jest fajne. Ej, to jest taki Tekken, bo pod prawym masz kopniaki. Nie, zajebiste. I jeszcze masz go, ale to jest zajebiste.
Jakie go?
Dead. A, to ciebie bije też, zapomniałem. Ty można ich chwycić. Ja, do góry, do góry, do góry, tak, patrz, ja, tak, tu, cia, cia.
Ale gangsterzy! Tylko nie bijmy siebie nawzajem, bo...
Ty patrz, oni nawet mają takie... Spadłem.
Fuck!
<laughs> Co to było?
Nie wiadomo.
Patrz.
Is this way.
W tą stronę, lol. Fajna misja.
Dobra.
Ale ja mam wrażenie, nadal widać to, że to jest 3D.
<clears throat> My się... Nadal bijemy siebie nawzajem. Natomiast...
Ale to przez przypadek.
No fajnie, że mamy już tak mało HP, że...
Masz dużo HP. A, bo tu jest na górze HP, lol, ja zawsze myślałem, że to było takie kółko.
Tak? Nie.
Nie podchodź mi, bo ja mam jakiś miecz.
Ej, bez kitu, można z nimi różne rzeczy robić śmieszne. I kto jest tą pierwszą pozycją, a kto drugą?
Nie wiem.
Czy właśnie ja mam mniej HP, czy...
Strzelam, że ty masz mniej, bo ja jestem hostem. Ale właśnie masz więcej.
A? Co to miało znaczyć?
Wow.
Gra właśnie, nie wiem, nabrała nowego sensu. W ogóle Saints Row powinno tak wyglądać. Całe.
No oczywiście, byłoby bardzo atrakcyjne wizualnie.
Gameplay. Dobra, to ja, ty zamknij się, zajmij się tym, a ja tego zrobię.
A, ja zapomniałem, że... Dobra. Zrobione.
Sipałe, lol.
Ej, dlaczego nic nie widzimy?
Eat a dick.
Stage complete.
Ile jeszcze takich, przepraszam, mamy przed sobą?
No nie, już myślałem, że normalna gra będzie. Ja rozumiem tutaj Ej, dlaczego ja nie mogę? Okej, wyszedłem.
Fight!
Już była walka.
Ta muzyczka, tu, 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 tu. Shut the fuck up, shut the fuck up. Come on.
Jakiegoś ogóra trzymaj.
Oh yeah. Bam, bam. A zajebiste jest to, że tu masz kozaki nawet.
<laughs> No to jedyny plus, tak? Że mam kozaki.
Tak, dokładnie.
O, co to jest?
Biję i wszystkich, oh yeah, czuję się bardzo dobrze. Nie wiem, co się dzieje, ale zaraz umrę. Co się stało?
Nic, można cię No, dobra.
Wstałem z grobu.
Każdy ma drugie życie. Pięknie.
Znowu.
No co za... O. Bez kitu trochę widać to 3D. Tak nie wiem, czy to specjalnie zrobili, czy po prostu nie... No ale tak, specjalnie myślę.
Na pewno, bo jakby chcieli, to by zrobili chamsko takie brzydkie. To się mogliby ładne, ale...
No ale takie no super 2D, nie?
No.
Ej, jestem w ścianie.
Właśnie widzę.
<laughs>
Chyba się nam udało. No ale myślałem, że coś się stanie, taki kibel.
O.
O, jakiś fight.
No nie, jakieś bossy.
Lol, on nie bije. You really think you can stop me?
Stop me now.
Stop me, just stop me. Do what you want and kill that motherfucker. Ja sobie nie wiem, kogo biję, czy ciebie, czy go.
Motherfucker. Dokładnie. Ja w ogóle nie wiem, gdzie jestem.
<laughs> Ja też czasami tak mam.
<laughs> A, że...
Uuu. Zabiliśmy go.
Bo wyglądamy bardzo podobnie jednak w tej symulacji.
No co ty. Hot stuff.
Stuf.
Jeszcze będzie ich więcej, to się zabije.
Będzie 20.
No.
No nie! Really?
Chryste panie, mam nadzieję, że to jest ostatnie.
Ale chyba jedyneczka tak nie wyglądała, co?
No co ty?
No i wszystko bym się potem spodziewał.
You really gonna just piss me off.
No dobra, to może ja się zajmę.
Biję ich, biję ich. A nie, to ty ich bijesz, lol.
No bez kitu, to jest... No, co to jest w ogóle?
Wow, samochód.
A teraz się pomyliłem znów, że to ja jestem tobą. Ta. I patrzyłem się teraz na ciebie zamiast na mnie. I biłem powietrze, ale dobra.
A
Zgarnąłeś szejka.
co ten się, przepraszam, robi?
No ulecza.
Ale ich dużo.
No. O, ja zginąłem. Ciekawe, ile ma się żyć. Czy nie masz żyć już?
Nie wiem. Może nieskończoność, bo to byłoby zbyt irytujące.
Nie. Spadłeś.
A to ja, lol! <laughs> O Chryst.
O, ja nie mogę. Mam nadzieję, że nie będziemy tego robić od nowa.
<laughs> Tak patrzę, o zajebiście, idę sobie.
No nie.
<laughs> Tego kurde. Ej, lol. Zbyt się mylę.
Ale masz dwa życia.
No.
Score.
Znowu mam życie.
Nie ogarniam tego 2D, 3D, w jakim kierunkach się poruszać. And stuff like that.
Trzeba bić gnoi.
Trzeba bić na oślep, po prostu naciskać myszką.
Ja próbuję teraz śledzić moją postać. Uderzyłeś mnie.
Dlaczego samochód? Aha. Jestem otoczony.
Nie bij mnie. Dobra, idziemy.
Go, go.
Go, go, Power Rangers. Znowu umarłeś.
Zajebiście.
Genialne, genialne. Bijemy się teraz nawzajem.
Możemy po prostu, nie wiem, ty na prawo, ja na lewo, czy coś takiego.
No ja tak idę, ja idę na prawo. O, szybko poszło nam.
Okidoki.
Lol.
Przeszedłem tam w prawo. Widziałeś to?
Don't go in, Johnny.
No nie.
Zabił ją, lol.
Okej. <laughs> Okay. Ale jak to będzie pięknie wyglądało na filmiku, taka rozdzielczość, nie?
No. A tak przyjdzie ktoś, żal, macie mniej niż 144p.
Theoretically, each simulation is an isolated instance.
Dlaczego mnie tutaj nie ma?
One second, and
Bo jesteś słaby.
Ale o co chodzi?
here we go.
O, jesteś. Co my, przepraszam, robimy?
Nie wiem. Czy coś... Zrobiliśmy... Nie, no jeszcze co?
Kolejny bombs.
Jezu. O nie.
Mam ją bić?
Ta.
Dajesz, bijo. A to nie ją.
No. Ale dobra, nie,
Czemu mnie bijesz?
nie wiem.
Super Junichi. Bij gnoja. No to ja biję tą laskę. Nie, to nie ma sensu. Zaraz się sami zabijemy.
No bez kitu. O, jest tutaj.
Przez to, że włączyłem, kurde, Friendly Fire.
No właśnie, trzeba to wyłączyć.
Wyłączyć.
No bez kitu, wyłączmy to, bo to jest już denerwujące. Przecież można to wyłączyć spokojnie.
Można. Gdzie jest ta nyga?
I... You made it!
With me? Yeah. Yeah, I'm with you. <clears throat> Hold on. We're coming to get you. Whoa. We? Who's we? Hey, His journey
Saints.
Sense.
finally over, Johnny Gat was once again able to hold Aisha in his arms.
Mógł przytulić do piersi Aisha.
But the reunion was soon over as the street tough remembered the tragedy that claimed his love so many years ago.
Żegnaj. Potem się obudził.
Thanks for playing.
No wreszcie.
THX for playing. Ta gra zmieniła mnie. Moja dusza po prostu
Jesteś nowym człowiekiem.
Right, now, Side's going to beat him up.
nie jest do opisania.
Nice. I'm coming, Johnny.
No, <laughs> wygląda to samo.
Casey, I need that robot up and running. It's really more like power armor. Not now, Keith.
Znowu ten plakat sam.
No i znów tym robotem będziemy coś...
Takie romantyczne. Ooh, yeah, all right.
To ja już wolę zbierać te... Jak to się nazywa?
How do I get to Gat, Casey?
Klapsy.
No.
Look, do you remember how to use this thing?
Tego klastry.
Do I?
That's not really an answer.
Can you save the fighting for after we find Johnny?
Co nas napieprza? Ty. Weź sobie daruj, okej?
<laughs> Jaki ten. Nie, chciałem sprawdzić, czy roboty też się coś zrobi. Okej.
Keep an eye out for more Zin.
No, ale co ty tu robisz?
They're on the offensive now.
Czemu tu się pojawiłeś obok mnie?
Bo leciałem za tobą.
Ale tak chamsko się przede mną pojawiłeś.
I doubt we've made a single move so far without him knowing about it.
Ja sobie stoję, to nagle taki THETRAQ przede mną.
I don't think we would have made it this far if Zinyak didn't think he could handle it.
Ej, ty strzelasz normalnie strzałka... Znaczy myszką?
Shit, the door's locked.
Tak.
Hold on. I'll see if I can override it.
Fajnie, że ja nadal nie mogę... A, już mogę.
Never mind.
You busted it down, didn't you?
Occam's razor, Kinzie. Looks like we're late. The Gat's already out of the pod.
Do you think he'll be okay?
Też się tak pojawiłeś na chama.
In situation. Johnny knows how to handle this.
No to dziwne.
I'll have you know. Ow! Casey, why did you... Just grab Johnny and bring him back, okay?
Więc znajdziemy Gata.
Najwyższy stopień. <gasps> Zyniak!
Ziemniak!
Zyniak!
On the move? Okay, let me try to find a way to...
I see a trail of dead aliens, Casey. I think I know which way Johnny went.
No ale stoję na tobie.
No bo to... Gdzie teraz? Tam w dół?
Się nie wiem.
Did you notice who I was?
Ej, no to mamy jakoś otworzyć, czy... A, dobra, nie, otwarłem.
Jay. Naleźliśmy nasze zdrowie robotyczne na uszczerbek.
Better you than me.
Dobra, biegnę, biegnę przed siebie. Sunę, sunę.
Looks like you're headed pretty deep into the base.
Suniesz?
Where are you at?
I can't keep all these pod rooms straight.
O lol.
I know what you mean. I've seen countless tunnels full of those things.
That's got fucking
Dobra.
Okej, to było <laughs> niezłe całkiem.
No, widowiskowe.
They'll be alive.
Takie widowiskowe, że nie wiadomo, co się gdzie dzieje.
No, ale w tej grze tak jest, że ty też tak masz właśnie. Że ty po prostu sobie... Gdzie ty teraz po... A, dobra. Bo tu jest jakaś nawalanka i strzelasz.
Zabójstwo jednym strzałem.
Wiesz, strzelasz gdziekolwiek i tyle. Taki cel tej gry.
Dokładnie.
Ma być kolorowo i ciekawie.
No, mogłoby być.
Więc i bawią mnie troszeczkę wasze... Znaczy, bawiły mnie, nie wiem, bo to już jest kolejny odcinek. Po tych komentarzach, że my tej gry nie ogarniamy. My tej gry nie ogarniamy, bo ta gra nie jest do ogarniania.
Bo się nie da dosłownie.
Ta gra jest <laughs> po prostu grą taką for fun. Zdecydowanie for fun. I można tam lamić albo nie lamić. Wszystko jedno.
Czekaj. No i ogólnie naprawdę z tą grą jest...
Dlaczego zatrzymałeś grę?
Bo muszę sobie troszkę ściszyć.
Okidoki. Tak więc wiecie, po prostu traktujcie tego poważnie. Zresztą youtuberzy nie muszą nagrywać gier dokładnie.
Ze skillem.
Zresztą nie zrobiłbym żadnej kariery, gdybym...
Ale też dobrym pytaniem jest, kto tak naprawdę ogarnia tą grę, że mają jakiekolwiek pretensje o to.
No dokładnie. Znaczy wiadomo, że tam na początku <laughs> ja nie jestem zbyt dobrym graczem. Dlatego może was to trochę denerwować, ale walić to. Szczerze mówiąc, nagrywam również dla siebie. Co trudno niektórym uwierzyć.
Kids, can you do something about this?
Pewnie, że nagrywasz tylko dla pieniędzy.
No, oczywiście. Ej, ty gnój.
Stop me.
Gdzie my mamy w ogóle lecieć?
Nie wiem.
Zabij wszystkich.
Zabij wszystkich.
Dobra.
Dobra, zabójstwo jednym strzałem mi się podoba.
Nie strzelajmy tylko do siebie.
No przydałoby się.
Bo ja tak zacząłem w siebie...
Gdzie jest ten negus, co strzela takim laserem?
Tu.
Tam są te negusy.
Tylko jak u nich... Jak go pokonać? Tutaj może trzeba w dół strzelać trochę.
Z tyłu mają te swoje człowiek.
No tak.
Dobra, jest genialnie.
Pięknie. Zabiliśmy ich wszystkich? Nie, jeszcze pewnie idzie jakaś fala.
Nie, jeszcze gdzieś są.
Jeszcze idzie jakaś fala, także zobaczymy co i jak.
Ale już idzie szybko, szybciutko. Na dole są.
I tam są jeszcze już. Pięknie.
Dobra.
Gat, gat, gat jest tam.
No ale ile tu ich jest, ale na szczęście te rakiety są OP.
Ofe?
No OP, overpower.
Mhm.
Mało grasz, w ogóle ty możesz nie wiedzieć, bo nie grasz w gry, gdzie się korzysta z takich terminów.
W ogóle mało gram w gry.
Czy ja wiem. Pewnie teraz więcej ode mnie.
No, znaczy, zacząłem grać w gry, odkąd mam konto na YouTubie, takie inne niż Simsy i strategie.
I taki Zyniak wstaje.
Takie łe!
<laughs>
Zyniak.
Johnny. Johnny Bravo.
<laughs> Przypomniało mi się ta bajka.
Patrz, teraz go weźmie od
W ogóle ile w tej bajce było podtekstów takich.
Ej, lol, widziałeś to?
Tak.
Łe, to było dziwne małe.
Ale... Nóż?
What the hell happened?
So I'm in the plane doing my thing.
Co się stało?
Nie
W czwórce. Znaczy w trójce, lol.
About to jump. Uuu. No oczywiście. A kule się nie przebiły przez jego ciało, nie?
Pewnie, że nie.
Tak bliska. Zniak.
It would seem your reputation doesn't do you justice.
Earth's most puissant warrior?
That's what he called me.
You're telling me he abducted you years before his invasion because he thought you single-handedly could stop him?
Yeah.
Lol.
Ale to kurwa zajebiste.
You realize that means Zinyak's more afraid of him than you, right?
Shit.
Shit.
Johnny, go back to the part about the meat shield.
Guys, don't take this the wrong way, but I spent years living in the past. I'm ready for the future.
Good. Because if we're going to pull off King's plan, we're going to need all the help we can get.
Witamy z powrotem.
Jaka długa misja, nie sądzisz?
Ukończono. No trwała tak z 20 minut.
O, 18 level. Ty pewnie No dobrze, czyli szarżowanie wytwarza tarczę.
A mam 20. Tarcza biegowa, szarżowanie. O, to fajnie.
Ale szarża...
Się bieg chyba, nie? Śmierdzi z góry. O, to jest właśnie to, co widziałem. Jako wyzwanie, znaczy.
Dobra.
Okej, oczekiwanie na THETRAQ.
No i musiałem przeczytać to, żeby się ogarnąć, żeby upewnić, o co chodzi. Się. Chociaż i tak zapewne nie będę z tego korzystał, będę napieprzał jakimiś broniami randomowymi.
Najwyższy czas.
Sobie bym wszedł do symulacji.
To sobie wejdziemy do Simulations. Simulation.
Ty weź w tym parku, weź, dobra, koło tego sklepu z granatami.
KKK.
No tutaj sobie wychodzimy.
With a beat that can shake even the most stalwart classical dancing and exceeding bring dubstep to your
Wykradli na nie. Właśnie, nie dokończyłem sobie tej misji, gdzie jest nieograniczony sprint. Robimy to.
A no właśnie, róbmy.
with Video Game. I'm Jane Valderrama, and this
LOL.
A ty już ją przyjąłeś, czy?
Tak, tak.
To ja wiem, muszę w misję.
Musisz wyjść. Wiesz, tam znajdziesz to, jo. Znalazłeś?
Misję gracza ThePixelBeats.
No.
Lojalność?
Zaraz sprawdzę.
Dekrety prezydenckie. To to?
Zaraz ci powiem. Tak, dekrety prezydenckie.
Wykradnij dane, ty teraz to robisz.
Tak. Ukradnij pojazd teraz mam.
Dobra.
Shorty asks that I not make a chapter critical, so I won't.
Teraz ten Keith David coś mówi.
No.
Dobra. Idę tam do ciebie. Bez kitu, i czym dłużej te moce się ma, to jest po prostu tak naturalnie już się podróżuje po tym mieście,
Tak samo jak w Prototypie.
tymi skokami, to jest po prostu...
Podłączenie prototypów innych różnych gier.
No, doleciałem do ciebie.
Już? Dobra, to mamy...
Ej, ale ja też chyba powinienem wziąć.
No.
Już, no.
Okej, to jedziemy.
Jak go wypieprzyło.
Are you ready?
Tak, ale wiesz, że ja nie widzę celów?
Let's go!
Żadnych. Poczekaj chwilę. W takim razie może jeszcze mogę dołączyć.
No dajesz.
Nie, teraz masz zakłóć system, czy...
Zwróć pojazd.
Jebie.
Tak, tak, to jest ten system.
Zakłóć system, tak? O, teraz mam.
When you have a message, you have to be clear, concise, and make sure it's big.
Nie mogę nadal tego dołączyć, wiesz?
Czemu?
Just like the leveling the city block.
The Pixel Beat zaczyna misję, ale ty w tej chwili uczestniczysz w rozgrywce.
Nie też zapiszę.
Ale nieważne, jestem w tym, strzelam, więc walić to. No i najwyżej mi powiesz, a dlaczego ty nie lecisz tam, żeby zakłócić system?
Najwyżej później poza odcinkiem to sobie zrobisz. No ja jadę zwrócić pojazd.
A, dobra, to Zinyak.
Właśnie, zniszczmy to, da się to?
Nie no, co ty.
Ej, tutaj jest tyle tych klapstrów.
No jest. To ja w tym czasie sobie te klapstry pozbieram.
Scumbag THETRAQ.
<laughs> W ogóle wejdę na Ziniaka.
A wiesz...
Ej, no ej, jak to, dlaczego ja tak spadam z niego? A tutaj trudno wejść w ogóle.
O, mam właśnie z tobą zakuć system, bo miałem tak naprawdę jakiegoś wirusa.
Fuck. Na serio?
No.
To pozwól mi wsiąść, bo...
Ale nie ma już tego samochodu.
No fuck.
<gasps>
<coughs> Zacząłem kichać z wrażenia.
Z wrażenia.
To lecimy, zakłócić...
Ej, lol, jak my mamy daleko.
No mamy. No, zrobię cięcie.
Cięcie, serio?
Albo i nie. Także, jak wiecie, jeżeli... No,
Ja tak na idealnie wleciałem na kawałek lądu.
tak więc ogólnie tak to właśnie nasza seria wygląda i wiecie, nie będę też, bo wiele właśnie z was, tak, dla mnie też i wiele z was jakby, nie wiem, nie rozumie tego, że każdy youtuber jednak to jest jego kanał własny i robi to, co chce.
Strasznie jest przyjemna dla mnie.
I pomiędzy szacunkiem do widzów, a do samodzielności youtubera tworzącego content, to jest różnica jakby. Więc musicie uszanować to, że robię takie, a nie inne materiały, albo mnie nie oglądać. Tak mi się wydaje. Kurczę, jaką mam słabą wytrzymałość tych efektów. Supermocy.
Mołcy, lol.
Dobra. Kosmiczny chaos.
Genialnie.
Mode. Także wiecie.
Bełka, bełka, wiecie, wiecie.
O, czy ja latam? Ty nie.
Ty, ja też latam.
Ja też.
O mój Boże, mamy to rozwalać wszystko. Genialne.
Wow.
Chyba o to chodzi, nie?
Aha, ale co rozwalać? A, dobra. A to tak.
A, tu są jakieś te. Są cele o wysokiej wartości, mamy to zniszczyć. Ja niszczę tamten.
A ja ten.
Dobra, niszczymy to wszystko. Niszcz samochody, one są wysoko, dużo warte.
When requesting Slap Me, be sure to specify that you want a song
Już właśnie to robię. Slap me? <laughs> Ona powiedziała?
<laughs> Co?
by the artist Harris.
Ja słyszałem slap me.
Your face will thank you.
To ja nie wiem, nie słyszałem, nie byłem przy tobie.
I'm Jane Valderrama, and this is Saints World Radio.
A tu niszczę samochody.
A, bo ej, w ogóle ona zaczęła mówić, ta dziennikarka, co z trójki, jak ona mi przypadła w pamięć.
Z trójki, lol. No wiem, wiem, która.
Ta John jakaś...
Ja nie wiem, nie pamiętam jej nazwiska.
Bo to były ona wiadomości tam. Przecież to był koniec gry z nią.
Musimy chociaż 200 tysięcy zrobić.
Spokojnie. Ile mamy jeszcze minut? Wystarczającą ilość. Także wiecie.
No już mamy brąz.
Brąz. I to spróbujmy złoto. Nie wiem, czy się da, uda.
Super.
Fajnie, że żadnego Dlaczego żadnego samochodu tutaj nie ma?
<laughs> Genialnie.
O.
Ty grasz?
Tak, a co?
Bo mi właśnie program Saints Row przestał działać.
Ojej. Dobra, słuchajcie, w takim razie ja kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał, bo wydaje mi się, że był taki całkiem przyjemny. Także yo i do zobaczenia w następnym.
A może po prostu wplecimy w to kontynuację naszej misji?
Nie.
Okej, no to cześć.
Cześć.